Początek nowego roku to okazja do wielu zmian, również do zmian dotyczących Twojej pracy. Pamiętaj, że to Ty podejmujesz decyzję, gdzie pracujesz i na jakich warunkach. Dlatego jeżeli nie jesteś zadowolona z sytuacji, w której w tej chwili się znajdujesz, możesz sama wyjść z inicjatywą i szukać jakiegoś lepszego dla siebie rozwiązania. Stawki za Twoją pracę ustalone są pomiędzy rodziną a firmą, ale może sama będziesz mogła w jakiś sposób przyczynić się do ich negocjowania. Rozpocznij z rodziną rozmowę na ten temat, używając podanych teraz zwrotów. W tym roku chciałabym otrzymać podwyżkę. In diesem Jahr möchte ich eine Gehaltserhöhung bekommen. Jeśli nie będę zarabiała więcej, będę musiała znaleźć nową pracę. Wenn ich nicht mehr verdiene, muss ich eine neue Arbeit finden. Muszę porozmawiać z pracownikiem firmy o moim wynagrodzeniu. Ich muss mit dem Firmenmitarbeiter über mein Gehalt sprechen. Nauczyłam się lepiej mówić po niemiecku. Zasługuję na podwyżkę. Ich kann besser Deutsch sprechen. Ich verdiene eine Gehaltserhöhung.